Interwał 05. Ewakuacja. Sytuacja. Agent F.E.A.R. uwolni zakładnika Aldusa Bishopa, który twierdził, że był przesłuchiwany w sprawie Harlana Wade'a, ważnego naukowca Armacham. Miejsce pobytu Wade'a jest nieznane. Bishop doniósł też, że jest znajomym córki Wade'a, Alice. Można założyć, że stanie się ona celem sił repliki, a być może już jest ich celem. Agent SWOT Douglas Holiday eskortuje Bishopa na dach w celu natychmiastowej ewakuacji. Technik F.E.A.R. kontynuuje oględziny miejsca masakry SWOT-D. Znaleziono ślady mordu wielu pracowników Armacham. Misja. Agent bojowy F.E.A.R. spotka się z Holidayem na platformie helikopterów. Dobra. Ej, jestem tutaj! La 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 la. Ja, ja! Shit! Co ja zrobiłem? Ale ze mnie idiota, ale ze mnie idiota. Tak, wiem, na pewno dostajecie w pierdol ostry, kiedy tam mnie nie ma. Ja muszę odpierdalać całą robotę za was! I suko. Wiesz co to znaczy? Kurwa! Ale zjebałem. Melduję, że właśnie umierasz. Well... Ups. La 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 dan da dan da. Hej! I trzeci! Na dwa z dupy. Yo. O, karabinu nawet używaliście. Apteczka jakaś by się przydała. Bugi w grach, bugi w grach. A, kolejni. Hej! To był fart. Drużyny nie ma. Melduję, że nie ma. Wszyscy nie żyją. Apteczka!
I druga apteczka. Okej. Hej! Nie wiem jakim cudem, ale zaszedłem was od tyłu. Odwróciłeś się? I nie żyjesz. Ciekawe, jakie to jest uczucie spojrzeć ostatni raz w oczy śmierci. Odwracasz się, a tu shotgun ci w ryj.
We have an update on the situation at Armacham headquarters.
Nic nie mówi tak dobrze, jak umarłeś, jak shotgun w ryj.
A company spokesperson has confirmed that many employees were still at work when the situation first erupted.
Chyba tędy. No, jakaś winda. Chuj z nią.
We're taking fire! Get us the hell out of here!
Ej, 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 ej!
Down, repeat, down.
He's here!
Oh, shit.
That was ATC security. Are you sure? Oh yeah, I'm sure. Friendly fire? Didn't feel very friendly to me. I think that they were deliberately targeting the...
Ach.
What the fuck is ATC doing?
Jep, jep.
Guess they didn't trust him to keep his mouth shut about something.
Jep, jep. Jep, jep. I tak nie trafiam w siebie.
God, I hope you're wrong.
O, jesteś.
I'll look into it.
No, to było dość proste. Ale że chuje uciekli. O, jeszcze jeden. Tak, mi przykro. Ci są chyba słabsi. Jep.
This way!
No, przynajmniej na razie nie. To widać spowolnienia. Nie tylko, że się przejęzyczyłem.
Has been
Good work. All these men are still looking for the way.
La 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 la. Umarłeś? I czy was przypadkiem ten Paxton... La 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 la, nie bij mnie. Nie za czasami?
Ah!
Ooo, to musiało boleć. Ale przykro mi. Naprawdę. Dobre. Po co ja wyszedłem tędy? Nie. Hop, hop. Hop, hop. Tu mam jakieś inne wyjście?
I'm gonna check it out.
Ha. To zabawne. Już tamtędy przychodziłem. Hehehehe. Nie, zabawne, wchodziłem wtedy przecież.
Shit.
Musiał pomylić drogi? To ja może sobie zejdę?
He's over here!
A, tu jest na przejście.
Uuu. Dźwięki w tej grze. La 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 la.
You okay?
Nie. Twój kolega nie żyje.
Ah!
Ty zresztą też. O, jak dobrze. O, jak wszystko i przyjemnie.
He's trying to flank.
Widziałem cię. Kurwa, jeszcze jedna droga. What the fuck. Tych zabiłem, tych zabiłem. Tu apteczkę użyłem. Chwila. Na pewno gdzieś źle poszedłem. To są wszyscy? Koledzy, panowie. Panowie, koledzy, koledzy, panowie. Tu wygląda na coś ciekawego. Ops, nie mogę. Hop! Hop, powiedziałem. Hop. Hop, suko. Ach. Ach, jak mam się tam dostać? Może ja przykucam po prostu. Dosięgnam? Nie, tam jest jakieś przejście. No dobra, zgimlowałem całe zagrożenie. Co tutaj mam zrobić? Skoczyć tam na dół? Zabić się? Tu nic. Tu nic. Tu też nic. Ty nie żyjesz. What the fuck? A, weźmy jeszcze raz na górę.
Need Ah!
Okej. Jestem głupi. Ty mnie. Ta, nawet muzyka podkreśla, że jestem głupi.
He's over here.
No cześć, no cześć, cześć, cześć. Ale autografy na później, dobra?
Help me!
O. Fadowy mi się psują.
Ej, panowie. Panowie. No możecie wyjść. To będzie boleć. A jak spadnę? Nie, z tym nie mam nic do roboty. Dobra, hop. Jak prawdziwy mężczyzna spada. Fuck! Huh. Hej. Niemalże zapraszające. Ja wiem, że to się zapaliło. Okej. Wiedziałem. Wow! Oh. Kurwa. Pierdolona mała głupia synka, mała pierdolona w chuj, kurwa japońska dziewczynka. Przepraszam. No idę sobie, idę. Ja tam też miałem przejść. A już pójdziemy tędy. Dzień dobry, panie wiatraku. Wentylatorze. Przepraszam. Kurwa, jak zamek w amnezji. O, safe, miło. Hello? Halo? Tędy. Okej. Chyba coś popsułem, rozwalając tamto. Żebym przypadkiem zniszczył teraz cały... Fuck! Shit, fucking... Jak będzie mi kazało wrócić się całą drogę, zapierdolę coś. Pewnie zaraz mała dziewczynka mi wyskoczy. Znowu. Ech, strzelamy z daleka. Powinno wybuchnąć.
Co, tu nie mam innej tu drogi? Shit, fuck, fuck, fuck. Ech, ta mała dziewczynka zmusza mnie do złych rzeczy. Cofania się. Całą pierdoloną drogę. Ej, chwila. Nie tędy. Ale też nie. Czyli muszę wrócić się tam i znaleźć inną drogę. Nienawidzę błądzić w takich grach. Dobre? Okej, gdzieś tutaj. Może jest tam to jakieś przejście. W stylu tego lepiej nie strzelaj. Wierzę cię kusiło. Tu nie ma jakiegoś... Nie, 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 nie. Tu przejścia nie ma. Ech. Znajdź mi gdzieś tutaj. No to pod spodem jest przejście. Aha. You are a fucking genius. Mhm. Dobre. Mała dziewczynko. Nie macie nigdzie. Płomienie. To nie coś miłego. A, chwila. Powinien się móc jakoś tam do... Nie. Mogę to przesunąć? Chciałem się tam przedostać. Ach, chyba się nie przedostanę za dobrze. Save! Tak. <laughs> To mamy płomienie. I znowu szukaj teraz. Chwila. Klik, klik, klik. Nie. Gdzieś musi być jakiś zawór. A, nie, nie wrócę już tędy. Gdzieś musi być jakiś sposób, żeby to wszystko... Ops. Powyłączać. Ach. Powinienem móc tędy przeskoczyć. Ale widać, co się z tym dzieje. Też dupa.
Chwila. No, geniuszu jebany w dupę. Mała dziewczynka? Mała dziewczynka? Chyba nie. Okej. Usłyszała mnie. Ja proszę o porozmawianie z nią. Dziękuję. A teraz chcę spierdolić. Nic nie widzę.
They left her in darkness.
Jankowski!
They left her to die.
Okej. Okay. Zły pomysł? Zapewne. Wiecie co? Ja idę odpocząć. Mam dość tej gry jak na razie.